Hej, tu Łukasz. Powiem Ci o 6 błędach najczęściej popełnianych na stronach sprzedażowych typu landing page. Błędach, które znacząco mogą obniżać konwersję takiej oferty. Ale najpierw muszę Ci się do czegoś przyznać. Otóż podglądam swoich klientów. Podglądam strony i oferty, jakie tworzą na BeTimes z wykorzystaniem licznika. I to właśnie oni byli inspiracją do stworzenia tego wideo i artykułu na blogu sprzedawajszybciej.pl. Stąd też lecimy z tymi 6 najczęściej popełnianymi błędami, które jest bardzo łatwo w mojej ocenie poprawić i też mi się wydaje, że mogą mieć właśnie znaczący wpływ na konwersję, więc tym bardziej nie warto ich popełniać. Po pierwsze, celem takiej strony oferty jest wykonanie jakiejś akcji. To może być pobranie e-booka, może być zapis na webinar, albo po prostu sprzedaż. I skupiamy się tylko na sprzedaży. I błędem często widzianym jest widoczne górne menu z Twojej strony bloga. Zazwyczaj dzieje się tak dlatego, że ktoś tworzy <laughs> szablon, tworzy tą ofertę na szablonie, zwykłym szablonie ze strony blogowej, stąd też takie menu się pokazuje, a w menu są dodatkowe linki, które są rozpraszaczami i nie pomagają w generowaniu konwersji dla takiej oferty. I co możesz zrobić? Możesz, jeśli robisz ofertę na blogu, możesz stworzyć ją na blogu, ok, ale wykorzystaj jakiś inny szablon, taki bardziej goły, bez tego górnego menu. To raz. Dwa, możesz wyłączyć menu górne, tą belkę całą, wykorzystując CSS, po prostu wklejając gdzieś tam w kod strony. Opcja trzecia, po prostu robisz stronę na całkiem innej platformie, na przykład landingi.pl, gdzie to ona jest dedykowana do tworzenia stron tego typu. Błąd drugi. Podwójne, potrójne, czasem poczwórne wezwanie do akcji. A tak jak wspomniałem, landing page, strona ofertowa, sprzedażowa powinna mieć tylko jeden, jedyny cel. Czy to pobranie, czy to zapis, czy to sprzedaż, cokolwiek, ale jeden, jedyny cel i na tym powinniśmy się skupić. A co ja widzę? Ja widzę właśnie, że jest strona sprzedażowa, a próbujemy tam jeszcze ugrać na przykład pobranie e-booka, wyskakuje gdzieś tam jakaś możliwość pobrania, jakiś przycisk, wyskakuje formularz zapisania się na newsletter, albo jeszcze jakieś wyskakujące pop-upy. A chodzi o to, żeby właśnie usunąć te rozpraszacze i skupić się tylko na osiąganiu tego jednego, jedynego celu, tego po co w ogóle stworzyliśmy tę stronę. Więc co możesz zrobić? Tworząc takiego landinga, określ sobie ten jeden, jedyny cel, na którym Ci najbardziej zależy i wywal całą resztę. To też ten błąd wynika z tego, że korzystamy z jakiegoś gotowego naszego szablonu I automatycznie pojawia nam się tam ten alert, ten pop-up, pojawia nam się tam formularz zapisu na przykład, czy jakieś przyciski. Chociaż nie zawsze się to pojawia automatycznie, ale to jest też częstą główną przyczyną, więc warto zwrócić na to uwagę i unikać tego i prowadzić tylko naszego potencjalnego klienta do podjęcia tej akcji, na której nam naprawdę zależy na tej stronie. Błąd trzeci to niewidoczne i takie niezrozumiałe wezwanie do akcji. Generalnie, jeśli jest coś do pobrania, niech na tym przycisku będzie, że ok, kliknij i pobierz. Jeśli jest zapisz się, to zapisz. Jeśli kup, niech na tym przycisku będzie kup. A ja właśnie obserwuję takie te wezwania do akcji, które totalnie jakoś na siłę naokoło próbują inaczej to nazwać i wprowadzają totalnie w błąd. I tak naprawdę nie wiesz, co się wydarzy po kliknięciu tego przycisku. Czy kupisz to, czy pobierzesz to, co chcesz pobrać, czy może nagle wystrzelisz jakąś rakietę w powietrze po kliknięciu tego. Nie ma pewności. Z drugiej jednak strony zdarzały się też takie strony, gdzie tego wezwania w zasadzie w ogóle nie było. Może był gdzieś jakiś link, kup coś, ale to było totalnie niezrozumiałe, więc warto o to zadbać. Po pierwsze, żeby ten przycisk był jasny, żeby on był dobrze widoczny, żeby był kilka razy powtórzony na stronie, żeby było wiadomo, że jak się w to kliknie, to się kupi, pobierze albo zapisze na cokolwiek. Kolejny problem to ciąg tekstu. Ciąg bez żadnych przerw. Tekst, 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 po prostu tekst. I choćby nie wiem, jak on był wspaniały, cudowny, dopracowany, perswazyjny i tak dalej, to nikt go nie przeczyta, bo on nie będzie czytelny, nie będzie po prostu wizualnie czytelny. Więc unikaj takiego pisania w ciągu i możliwie dziel te akapity tekstu na 3, maksymalnie może 4 wersy, tak żeby ten tekst, te porcje tekstu były przyjazne. Używaj też pogrubień, jakichś podkreśleń, wypunktowań, żeby ten tekst po prostu jak się rzuci okiem, był miły, przyjazny do czytania, zachęcał do czytania, a nie odpychał. Kolejny błąd to strona, oferta niedostosowana do telefonów, do urządzeń mobilnych, do tych mniejszych ekranów i sam się na tym ostatnio złapałem, bo stworzyłem, wydaje mi się, bardzo fajną, atrakcyjną stronę One Time Offer na swoje potrzeby. Ona pięknie wyglądała, tak mi się wydawało, na komputerze. Był widoczny nagłówek, wezwanie do akcji, był licznik widoczny oczywiście na pierwszym ekranie, wszystko było bardzo ładnie, pięknie, a potem jak zerknąłem na telefonie na tę samą ofertę, no to troszkę się zdziwiłem, bo wyglądało to nieco inaczej. Ta strona przeskalowała się, marginesy na telefonie wyglądały troszkę bardziej, czcionka była za duża, te odstępy były za duże i tak naprawdę na pierwszym ekranie na tej stronie ofertowej byłoby tylko widać do góry ten podziękowanie za zapis, a dalej już nic nie było widać i jeśli użytkownik, klient by przeskrolował, to by owszem to przeczytał, ale pytanie, czy on by się w ogóle domyślił, że może to przeskrolować, Czy by się domyślił, że coś tam jeszcze dalej jest na tej stronie, więc poprawiłem tę stronę, zacieśniłem to nieco, żeby było widać podziękowanie, żeby było widać nagłówek, żeby było widać kawałek licznika, żeby było wiadomo, że można tą stronę przesuwać, scrollować, że tam dalej jest oferta nie do odrzucenia, więc to jest bardzo też ważna sprawa. Po przygotowaniu oferty przejrzyj ją sobie na swoim telefonie, na telefonie znajomych, możesz na tutaj zeskalować sobie przeglądarkę, też zmniejszyć ten ekran i zobaczyć, czy to wszystko dobrze wygląda. Warto też na telefonie przejść cały ten lejek, cały proces zakupowy, czy wszystko się dobrze klika, czy to jest naprawdę dobrze klikalne, czy da się wszystkie pola na przykład wypełnić na telefonie, bo też różnie z tym bywa. I kolejny błąd, uważam za błąd, to jest przekierowanie do sklepu. Przykład, widziałem piękną ofertę, ładnie, ładnie zrobioną, wszystko, no idealna oferta i klikam kup, przechodzę gdzie? Przechodzę do sklepu tego tam sprzedawcy. I przechodzę na stronę tego samego produktu, tylko że na sklepie. Sklep był chyba na WooCommerce, już mniej atrakcyjnie to wyglądało, było jakieś duże zdjęcie, tego tekstu już było mniej, inaczej to w ogóle wyglądało. I tak naprawdę nie do końca wiedziałem, znaczy ja może wiedziałem, ale ktoś mógłby nie wiedzieć, co teraz zrobić, bo przeszedłem znowu na tę samą ofertę. No a to dlatego, że trzeba było po prostu kupić ten produkt na sklepie. No i obawiam się, że nie każdy mógłby się domyślić, że po przekierowaniu trzeba jeszcze raz kliknąć kup teraz i dopiero wtedy przejdziemy do koszyka i dopiero przejdziemy do zamówienia. I ta ścieżka zakupowa nam się wydłuża o kolejne kroki, a na każdym kroku kolejnym odpada nam część jakichś użytkowników z tego lejka, więc jakby to wyglądało idealnie, idealnie, żeby dało się to skrócić jak tylko się da, więc zamiast przekierowywać na stronę z produktem na sklepie, możesz od razu ten przycisk na Twoim landingu, przycisk kup teraz, skierować do formularza zamówienia i wtedy produkt automatycznie dodaje się do koszyka, automatycznie dodaje się do zamówienia i lądujemy już na stronie zamówienia, czyli omijamy co najmniej dwa kroki. Już jesteśmy na stronie zamówienia, wypełniamy swoje dane, ale też tutaj Ci wkleję, pokażę przykład bardzo ciekawy, gdzie po przyciśnięciu przycisku kup, czy tam jakąś przycisku akcji, tutaj taki przypadek, że otwiera nam się okienko na tej stronie, na tej ofercie, więc właściwie nie ma tego przekierowania, jest natychmiastowa tutaj akcja po kliknięciu. No i to tyle ode mnie. Takie właśnie błędy znalazłem, które można łatwo wyeliminować, a jest szansa, że znacząco podniosą konwersję, więc sprawdź teraz wszystkie swoje oferty pod tym kątem, przeleć te 6 błędów, sprawdź, czy ich nie popełniasz. Jeśli popełniasz, to możesz bardzo łatwo, szybko je poprawić, a efekty prawdopodobnie będą zaskakujące, będą pozytywne. Tyle ode mnie. Widzimy się gdzieś tam kiedyś.